Valera kontra Gul'dan. Twoja dusza będzie moja!
W granicy sześćdziesiąt procent średnio. Co, win ratio decku? Jak jakiś deck ma sześćdziesiąt procent win ratio, to jest bezwzględnie nerfiony. pięćdziesiąt trzy procent aktualnie ma najlepszy deck win ratio, więc... Jednego Albatrosa gram. To jest Highlander. E, dobra, tego nie trzymamy, bo nie mamy innych kreatur na start, bo to też wyrzucamy, więc trzymanie czaru, który nie daje nam, którego nie możemy zagrać, bo nie mamy kreatur, jest bez sensu, więc wyrzućmy to wszystko. No i rozdanie mamy takie raczej dwa na dziesięć.
Gotowe.
Graj. Graj, ziomeczku. Hej, hej. Dagerek i dziabiemy. Warloczka można poobijać. Ja się zawsze sam popejnuję. My go trochę poobijamy, to łatwiej go zabić. Kości upadłych.
No to do
Pozbędę się wszystkiego. Nie wiem, czy to Zolok, czy to jakiś kontrol, który gra to, czy to Galakrond Warlock, czy cokolwiek innego, ale jak mogę się pozbędę. Jest kilka deków na H S Replay, które mają około pięćdziesiąt osiem procent na kilkaset tysięcy gier. No masz rację. Jest. Jak sobie wejdziemy w deki. O, no zagrajmy tego, bo nie mamy co zrobić, więc to może być. No i powiedzmy, że to, to, to opalenie, dobufowanie też może być, żeby tury nie skipować. Jak sobie tutaj wejdziemy, to jest win ratio na przykład sześćdziesiąt dwa procent. Albo sześćdziesiąt procent Resurrect Priest na sześć tysięcy sto gier. Tylko jak weźmiemy sobie na przykład Legenda piąta, ostatnie trzy dni, to dalej jest pięćdziesiąt dziewięć. Hmm, okej. Coś fajnego? No niestety nie bardzo. To dosyć licha tura.
I w sumie nie wiem, co powiedzieć. Bo faktycznie jest pojedynczy deck, który ma te pięćdziesiąt dziewięć czy nawet sześćdziesiąt jeden procent win ratio. Więc może nerfiony jest jak... Zostawię to chyba. Przyda się jeszcze removal, tak myślę. Może nerfiony jest jak sześćdziesiąt... Może nerfiony jest jak ma sześćdziesiąt procent jako archetyp, a nie jako jakiś jeden konkretny build. Nie wiem. Nie wiem, jak się do tego odnieść. Nie mam żadnego pomysłu. Sporo jest deków, które są mocne w obecnej mecie. Zawsze jest sporo deków, które są mocne w jakiejkolwiek mecie. Nie ma mety, w której nie ma mocnych deków. <laughs> Jakby to miało wyglądać. Pyk, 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 pyk. Oh well. Pom, pom, pom. Mhm. Czemu on nie wziął boskiej tarczy? Straciłby tokena, a zostałby mu ziomek. No ale cóż, wolał tak, to niech ma tak.
Będę twoją tarczą. No to do roboty.
Kłócić się z nim nie będziemy. A my sobie zrobimy w ten sposób i mamy stoliczek całkiem sweetie. Ale ostatnio temat leży, bo Blizzard nic w temacie nie robi. A co miałby zrobić? Nie wiem. Znaczy, no najlepiej to byłoby, jakby zrobił tą grę inaczej, no ale to, to tam inna te, inny temat. Ojejciu, ojejciu, ile tych kart.
Nadlatują na skrzydłach zła!
Ta, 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 ta.
Jego wola to nie jest
Weźmiemy sobie, wytradujemy wszystko i lecimy w ziomka. Cześć, Kacper.
Tak sobie myślę.
Tak se myślę.
Będę twoją tarczą, królewco smoków.
Eł. To bolało, Stachu. To nam trochę utrudnia żywot. No ale trudno się mówi. Może dobierzemy Albatrosa szybko i nie będzie to problemem. Nie chcemy mieć dwóch Albatrosów, bo Highlanderowy archetyp nam się psuje. Cześć Hubert. Kwestia zwycięstw może być spowodowana ilością deków na danych rangach, na które dany dek jest odpowiedzią. Przykładowo w ostatnim meczu z ósmej na z ósmej rangi na trzy wyszedłem mech paladynem. Znaczy wiesz co, to może być spowodowane wieloma rzeczami. Tak prawdę powiedziawszy. Jedną z nich jest to, co napisałeś, a inną, in, i, innych jest równie wiele. Natomiast to takie wróżenie z fusów i zgadywanie trochę. Eee, dobra, co my tu chcemy zrobić? Nie wiem, zagram to i zagram to. To jest niegłupie nawet. Chociaż do końca też może nie jest mądre. Hmm. Weźmiemy to z palemy.
No to do roboty.
Ciach, ciach, ciach.
Muszę zaraz dokonać wyboru.
Odkryjemy smoczka. O, to jest dobry smoczek. I podłączymy słuchawki, bo mi się słuchawki rozładowują. Jakie, jaki deck skraftować? Galakrond Rogue'a skraftuj.
Mroczne niebo, no tak, myślałem, że możemy tym dostać, no ale cóż, trudno się mówi.
Twoje życzenie jest dla mnie sugestią.
O, krab! Jest to dobre.
Czas się wypala.
Czas nam plonie. Mhm.
No to do roboty.
Kurde, cholerne albatrosy. Bo jak ktoś potrafi grać, to wszystkim prawie wbije legendę.
O życie i nadzieję zawsze warto walczyć.
Hmm. Pytanko mam, czy warto tworzyć całą talię, jak mam do niej tylko pięć kart?
Bawi mnie ta linia czasowa.
No to do roboty.
Albatrosy mnie zabiły, no nie wierzę. Tu, tu, tu.
Walera kontra Uter!
Uter.
Zachowaj czujność.
Po lewej.
Co my tu mamy? Mamy Albatrosa i mamy Backstaba. Krok w cień sobie zostawimy, wyrzucimy, a resztę sobie zostawimy. I paserkę jeszcze może być. O panie, nawet pierwsza tura zaklepana, to jedziemy z chłopem. Pam, pam, pam. To jadymy, jadymy, jadymy. Hmm, czy będę miał jakąś obcą kartę, żeby to trzymać? Wydaje mi się, że nie. A to oznacza, że to jest albo agro, albo yy, Holy Wrath. Więc cokolwiek by nie było, chcemy go jak najszybciej zdominować.
Jeden strzał, jeden.
Jeden strzał, jeden coś tam. No dobra, no to Holy Wrath przed nami.
No to do roboty.
No niech będzie tak. Spróbujemy go zajechać, zanim on nas zabije. Niestety gra trochę do jednej bramki. Jest jakaś strona do sprawdzenia grywalności kart. Dowolna strona, na której są deki? Znaczy ja nie wiem, co znaczy sprawdzanie grywalności kart. Strona, gdzie jest napisane ta karta jest grywalna, ta karta jest niegrywalna?
No to do roboty.
To chyba nie ma. Czop, czop. Mamy fiki, więc możemy jeszcze tygrysy wszystkie popalić. To też może być dosyć istotnym elementem planu na wygrano, wygranie. Okej. Albatrosy utrudnią mu troszkę dobranie całego deku, czy tam wszystkich potrzebnych elementów komba. Więc spoko. Tu niestety nie mamy najlepszej sytuacji, więc może zrobię tak.
No to do...
Zagram dagger, żeby tego zagrać dwa razy w następnej turze. Na przykład ta karta jest trzydzieści procent talii. H S Replay ma taką opcję. W zakładce karty, albo cards. Ale szczerze powiedziawszy, to nie mam pojęcia, co ci to ma dać.
Czekam na rozkaz.
No to do roboty.
Chop chop i chop chop. Zagramy sobie dwa. Mm.
Zwycięstwo jest twoje.
A to już moja sprawa.